Jesteś rozpoznawany na Śląsku i w ogóle w całej Polsce jako Hubert Dworniok. Często pojawia się taka sytuacja, że na ulicy po prostu idziesz i mówią do ciebie Hubert zamiast po prostu Krzysiu?
Częściej mówią do mnie Bercik. I to już tak się utarło w całej Polsce. Już nawet wiele ludzi nie pamięta, że to, się, że to był Hubert Dworniok Korfantego trzynaście mieszkanie sześć, ale imię Bercik wszyscy pamiętają i rozpoznają je przede wszystkim właśnie pod tym, pod tą ksywą.
Pomieszczenie sześć na sześć. No jak w Chorzowie w zoo, takie okienka są i no w Chorzowie w zoo za tymi okienkami się małpy huśtają, nie? A tu siedzą amerykańskie konsuły.
Jeździliśmy w takim w zestawie dwóch iluzjonistów i Krzysztof Hanke.
Byliście tam kiedyś? Kurde, słuchajcie, wchodzicie, ciemno jak u tego murzyna w domu tam.
I tak my jeździli po tym Śląsku i nie ino po Śląsku, czasami śląsko-polskim my zahaczali, ale to były mroczne czasy stanu wojennego, jeszcze przed stanem, nie, po, stan, po stanie wojennym. Ja pracował w kopalni Bielszowice, w Domu Kultury, no i tam żech się zrobił, właśnie my założyli w osiemdziesiątym pierwszym roku kabaret Rak i tam kilka numerów z tego właśnie z tego programu z ka-, z kabaretowego, że wykonywał solo na scenie. No i bardzo mile wspominam te czasy, bo jeździło właśnie dwóch iluzjonistów, Krzysztof Hanke i stripteaserka, ale było fajnie.
Attention please. Attention, attention. Nie wiem, co to znaczy, ale po czwartym attention, jak mi przypieprzył szufladą na paszport, to mi cztery zęby wyskoczyły. No, się pani Bludni się śmieje, cztery zęby i to jedynki. Ja miesiąc nie umiał pływać kraulem, bo się woda wlewała. No i wiecie, jakie to jest uczucie?
Brałeś udział w programie Jak oni śpiewają, zająłeś piąte miejsce.
Patrzycie w tej szufladzie cztery zęby, nawet patrzę tak bliska.
Czy było to dla ciebie coś wielkiego, czy po prostu tak to przyszło od ręki?
Takie zwykłe zęby z Biedrony to jest przynajmniej tysiąc złotych sztuka.
Nie, to było naprawdę f-, to fantastyczne, e, przeżycie, bo to było coś tak zupełnie innego niż się wykonuje na scenie, bo my na scenie zazwyczaj robimy te rzeczy, które, które już mamy ugruntowane, których my się nauczyli, które my już wypróbowali na publiczności.
I to cztery tysiące w plecy, a oni mówimy.
A tam się tak, w poniedziałek się dostało decyzję, jaką piosenkę będziesz śpiewał. W czwartek się dopiero żeś dostał, nie, we wtorek tonacja, potem w czwartek dopiero pierwszy raz żeś dostał aranż na fortepianie i do tego się trzeba było nauczyć. W piątek była pierwsza próba z orkiestrą i w sobotę leciało wszystko live. I jak człowiek siedział w tej rurze z tymi słuchawkami na uszach i słyszał, jak orkiestra Piskorza tam już zaczynają, perkusista zaczyna pierwsze takty już tam stukać na perkusji, no to ja bym chciał ino, żeby to każdy artysta przeżył ten stres i żeby wiedział, jaki, jaki jemu szacunek do tych ludzi, którzy na żywo śpiewają, a wychodzą z utworem, który naprawdę to nie jest tak, że, że potrafią. To się nauczyło i się od razu wchodzi i, i jest widownia, tam cztery miliony były ludzi, nie?
Wysokość jedenaście tysięcy siedemset metrów, a ja miał taką, wiecie, po, pozycja na popielniczka, tak nie?
Sie tak leża, podnosza głowa, o kurczę, patrzę, rzeczywiście w samolocie pasek od spodni mu tu obwieszony, szczewiki tu powsadzane i w samych fuzeklach, czyli w skarpetach, nie? Już jak podejrzewał, że tam moja staro przyszła i mnie porozbierała, bo ona tak jak przychodzę narąbany, to mnie tak rozbiera. Ale patrzę, nie, bo na czole mu było odbite nos smoku.
Czy padła kiedyś propozycja powrotu serialu Święte Wojny na polskie ekrany?
No to kurde, jak tu fajnie w tym samolocie.
Oj, pewnie, propozycji było dużo, no, nawet były fajne pomysły były.
No, no fajnie, wiecie, bo tam macie takie te kontrolki, nie?
Doman Nowakowski napisał sztuka Bercik i Warszawioki.
Przez które się patrzy, takie jajcate tam są.
Teraz akcja się odbywa w Warszawie, no ale niestety z różnych względów nie możemy tej sztuki wystawić, a już, by, no już nawet my się przymierzali niedługo, ale Andzia, czyli Anna Bartel, teraz ma problemy troszeczkę, musi się ma-, mamą zaopiekować i nie mamy czasu tego jakby przenieść na scenę, ale no były fajne pomysły, nawet no fajnie, szkoda, że tego nie kupił żaden serial, bo żadna telewizja, że tego nie kupiła, bo to fajny pomysł na serial był, że teraz Bercik przyjeżdża do, do Zbyszka, do Warszawy i tam było, tam można było z pięćset odcinków naci-, nakręcić, co Bercik mógł nawynokwiać w Warszawie, nie?
Jak on się to nazywał? Stroskany, nie? Czy zatroskany pojechał? No co z nim było? Podstawili mu pokojówka, coś tam między nimi było, dup, koniec kariery. A Polańskiemu to samo, tylko czterdzieści lat wcześniej zrobili. C I A mu podstawiła małolaty. Z tym, że jak ona się rozebrała, panu Romanowi od razu coś nie grało. Patrzy chudo, płasko, niekudłato, tak.
A Kabaret Rak powstał w osiemdziesiątym pierwszym roku i to, to stworzyło go imiona trzech, początki imion trzech założycieli.
Przyjrzał się go, no ile ty masz lat, dziewczynko? Ona trzynaście. To się ubieraj i do domu. A ona, a co pan, przesądny?
Ryszard Siwek, Andrzej Stefaniuk, Krzysztof Hanke.
I potem przez Amerykanów Polański siedział trzy miesiące w szwajcarskim więzieniu.
I to był taki najmądrzejszy pomysł, jaki nam wpadł, bo pierwsze występy to jeszcze by mieli w stanie wojennym i za każdym razem my mieli inną nazwę, żeby my mieli teksty niecenzurowane, a my tam czasami lecieli tak troszkę po bandzie, bo my się mieli takie ambicje być. Wtedy wszystkie kabarety były kabaretami politycznymi, no i my też taką mieli taką, <laughs> taką ambicję. No i tam jego dali takie teksty, których, które nam cenzura potem tak powycinała i próbowali my na różnych występach, raz my byli Wesołe Kalmary, bo to akurat, akurat wtedy kalmary ciepli do sklepów i wmawiali nam, że one są e, zdrowsze jak flaczki. Ale no teraz z perspektywy czasu widzę, jakie kalmary są pyszne. To jest jedno z najlepszych dań, jakie jem na, morze, na, na południu Europy. No ale wtedy no, nazywali się y, te Wesołe Kalmary, ale to ino na dwa występy, potem zaś my się inaczej nazwali. No a potem jak już był trzeci czy czwarty występ, no i go do mnie nie, musimy mieć jakąś taką nazwę, którą, żeby ludzie zapamiętali. No i zagraliśmy jako Kabaret Rak. Pierwszy występ do mm, emerytów <laughs> Związku Zawodowego Pracowników Kopalni Bielszowice. I dostaliśmy pierwszą stawkę za występ. Dostaliśmy pół litra Vistuli.
I próbowali my ją wypić przez chyba cztery dni i się nie dało, bo to, to była taka gorzołka, co sama meble czasko i ona została po tym, że ją za jakiś czas wylał.
Ale nie miniecie się z takim bykiem, no. Ją w pełnym szwungu, jak ja mu przypieprzył czołem w krok. Kurde, jego zgięło w pół. Patrz, a tu mi lufa od giwery się huśto, podnosza głowa do góry, a tu tako warga nade mną. Coś takiego jak balkon i ja ją patrzę, matko, to się urwie zaraz. A to się zaczęło ruszać i zaczęło do mnie godać. Mi go do give me your I D. No nie wiem, co chciał, że mu dał dowód osobisty, potem mnie obszukał, tak? Wie pan, jakie to jest uczucie, jak murzyn ma co? Ma co, ma co, ma co, go do... Jest coś sztywnego. Go do mnie ciesz się, komura.
Czy śląski kabaret sprzedaje się poza Śląskiem?
Z telefonem komórkowym na teren konsulatu United States
No, oczywiście i to bardzo dobrze. No teraz jest na przykład kabaret Młodych Panów, który też tam do programów włożył takie elementy śląskie i też się to bardzo dobrze sprzedaje.
zostawić telefon.
No ale zarówno oni, jak i my, my staramy się tam poza Śląskiem używać mniej tych ausdruków, mniej tych słów, które są niezrozumiałe, bo wychodzimy z założenia, że ludzie się mają z, z tego śmiać, co my godamy, a to jak my to godamy, to ma tylko podkreślić ten humorystyczny element tego naszego programu. No ale ludzie się świetnie bawią. Na przykład mieliśmy takie historie, że <laughs> śpiewaliśmy piosenkę tak Gorko mi dorko i przyszło po, po występie przyszł taki gość i powiedział: panowie, to gwara śląska to jest bardzo prosty język, wszystko rozumiem z tej piosenki tak Gorko mi dorko, a się zaczyna tak leża na dece koło miedorka. Powiedział, wszystko rozumiem w tej piosence, no nie wiem, co to jest ten miedorek.
No ale ważne, że kasa pożyczyli, nie? Pobudki nieważne, taka rolada w ręku, że miał pierwszy raz. Palce mi się nie domykały, sześć zasiłków. Jak ja wlazł na Okęcie, ja myślał, czy nie kupić całej Lufthansy.
No jest taka łacińska maksyma navigare necesse est, czyli żeglowanie jest koniecznością, więc dla mnie żeglowanie to jest zdecydowanie konieczność i ja już nie wiem, ja już nie umiem żyć inaczej.
I no, myślę tak, tu bije serce starego patrioty, Polak lata tym lotem, trzeba wspierać, pomagać krajowemu przewoźnikowi.
Ja muszę mieć parę miesięcy w roku przynajmniej, muszę poczuć, jak się ten pokład gibo, a jeszcze w tej chwili mieszkam na Martynice, bo że przepłynął Atlantyk w tym roku i mam łódkę na Martynice i se żegluję tam od Trinidad Tobago, przez Grenadyny, przez Barbados i zwiedzą, no po prostu żyję z murzynami. Już uważam, że mieszkam w raju.